Już kota Pika w Tubice Gaming. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z gry Minecraft. No i oczywiście dzisiaj nagrywamy wreszcie Minecraft. Prawdziwe życie. Minecraft, tylko że w prawdziwym życiu. Dlatego <laughs> po prostu to będzie moje życie, tylko po prostu Minecraft w prawdziwym życiu i będę miał wtedy tam 20 lat, no i wiecie, też jest koronawirus, dlatego tam też będzie koronawirus, ale w innych zasadach, dlatego za chwilę się widzimy. Jeszcze zamówię jakieś małe shaderki, żeby wiecie, żeby nie było tak nudnie, dlatego za chwilę się widzimy. A ogólnie, moi drodzy, pozmieniały się zasady w tym Minecraft życie, dlatego taka mała wiadomość. Jakby. Bo też chcę coś dla was nagrać. Ale wow. Fajny ten dzwonek, ale w sumie ten wirus już przechodzi bardziej u mnie, dlatego no w sumie to jest też fajne, nie? Jak no u mnie wirus ten przechodzi, dlatego no może pokram sobie chwileczkę, tu, tu, tu. No niech ten, no nie, zginąłem znowu, dobra. Nie ma co grać tutaj. Pamiętajcie, to jest mój zapasowy shulker box. Nie możecie o tym nikomu mówić, dosłownie nikomu. W ogóle jakby się nic nie działo, to ja zdejmę swoją zbroję, żeby nikt nie widział. A właściwie to ja sam mieszkam, no to tak ogólnie na polu, żeby nikt nie widział, ale jak ogólnie to no mam swoją rodzinę, tak? No i ogólnie szukam dziewczyny jakby, no i chciałbym mieć dziewczynę już, no ale coś mi to nie wychodzi, żeby mieć dziewczynę, no ale mam nadzieję, że kogoś poderwę. No nie wiem, może pójdę gdzieś ten, bo w sumie można chodzić, tylko że tak 2 metry od siebie, nie? Jakby, no w sumie fajnie, że ten ogólnie można wszystko ten, tylko że moi drodzy, <laughs> Moi drodzy, to tego nie było w ogóle, bo miałem cięcie, musiałem wyjść z gry, bo coś mi lagło. Dlatego w ogóle coś musiałem tam zrobić, wiecie. No i już widzimy się tam.
O, w ogóle, no tak miałem coś zrobić, że myślę ciągle, co zrobić. W ogóle fajnie, no mogę trochę po basenie, nie? Pochlusać się jakby w basenie, no, ale w sumie czy to będzie dobrym pomysłem, to ja nie wiem. Wow, wow. Mogę się pochlustać tu w basenie, no ale też, no wiadomo, jak można tutaj dużo rzeczy zrobić, jakby. No można kogoś poderwać, ale to na razie no, jestem za młody trochę. No, na razie naprawdę jestem za młody. No może jakąś dziewczynę kiedyś znajdę, no ale no trudno znaleźć jakąś dziewczynę, no ale może jakaś mi wpadnie na oko, jakaś fajna dziewczyna. No ale nie wiem, może idziemy do wioski, bo dziewczyny nie. No ale cóż, no. Tutaj mamy fajne jeziorko, to w sumie romantycznie by było, jakbym miał tą dziewczynę, no i tutaj byśmy razem siedzieli. No ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie, zobaczymy. No, może w dzisiejszym odcinku jeszcze się da, będzie się dało tą dziewczynę znaleźć. Bo w sumie, no, chciałbym tą dziewczynę mieć w dzisiejszym odcinku, dlatego, no, nie wiem, zaprosimy, może dzisiaj zrobimy romantyczną randkę, no może, moi drodzy, nie będzie tak źle, nie? Bo w sumie ja tu od paru dni, no, sam jestem, no, i mi się nudzi tak w domu. Jakby, no, nudy są w tym domu, no chciałbym mieć jakąś dziewczynę, kupić sobie lepszy dom, bo w sumie inną wioskę też znaleźć chciałbym. No jakby ten dom, no to, no wiadomo, no fajny, no poza fajnym, no ale tuż, no. Taki niby, no może wy myślicie, że dla was może ten dom jest duży mega, no ale dla mnie no to dom. No cóż, moi drodzy, no za chwilę się widzimy, bo ja to jakby nagrywam teraz ogólnie, nie mówię, że ten, jakby co, to ja to nagrywam właśnie przed obiadem, bo tu właśnie miałem, moi drodzy, obiad. No i wiecie, no jestem już pojedzony, no i może gdzieś tam za 2 lata się znowu zobaczymy na tym filmiku, jakby jak będę miał już dziewczynę, nie? Dlatego no, to by było na tyle z ten cięcie, no i widzimy się może za 2 lata, może za 3, no ale myślę, że za 2. No myślę, że za 2. W sumie no, nie wiem, no jeszcze bym chciał z wami parę kwestii tak życiowych o YouTubie, tak naprawdę nie odnośnie tej serii, tylko tak życiowych. No ogólnie, no moi drodzy, tak serio, no to planuję w tej serii zmienić tekstury, bo to jakby są ludzkie. Bo wiecie, jakby tak dotknę tutaj ten, no to od razu się zabija, no to nie jest zbytnio fajny tekstur pack. Właśnie to zdradziłem wam. No i ogólnie, no chciałabym troszeczkę serię zmodyfikować, że nie będę musiał robić tych domków i tak dalej odnośnie tej serii, no, tylko że po prostu ten, no może na laptopa jakieś rzeczy da się tam tekstur pack, jakieś fajne te, pobrać jakąś mapkę mija z tobą, dlatego no myślę, że moi drodzy, tam jakoś się dobrze będzie układało, dlatego no już przejdziemy do tej serii. No i dobra, no nie wiem, no szukam tej dziewczyny, no jakby, dobra, widzimy się zaczyna. Ło, te 2 lata później to wow, tyle ostatników się nie ten, no i to jest moja dziewczyna, oczywiście już mieliśmy ślub, to jest moja dziewczyna, to jest w moim domu. Cześć, jak w ogóle u ciebie, bo u mnie dobrze. A u mnie też tutaj gotuję obiad. No spoko, fajnie, fajnie, bo wiesz jak to jest, ten, wiesz. Tutaj widzę, już przygotowałaś hamburgery, takie, że wiesz. No tak. No to widzisz. No, może pogramy w bilarda. A wiesz co, ja tutaj po pracy jestem, to może odpocznę sobie chwilę. Zrobię coś do jedzenia. No dobra, ogólnie wiesz, bo ja tutaj byłem ten, nie, patrz, tutaj możemy ten, wiesz, mamy ten, wiesz, że mamy ten, wiesz, tą taką tą, no i wiesz, co tam możemy robić. No wiem, wiem. Ale wiesz co? No wiem, mamy tutaj mega, mega, to mega ciemno w tym domu, dlatego trzeba go oświetlić. No właśnie, trzeba go oświetlić. O, a tutaj córka jest nasza. No tak, tak, to nasza córka. Ale co? Ja się chcę zdrowo odżywiać, no. No dajcie mi coś, no. Do jedzenia. A wiesz co, tutaj masz chlebek, wiesz, córeczko? No właśnie, tutaj masz chlebek, dlatego sobie weź. No wiecie co, no ja na razie nie chcę w sumie. Na razie sobie tutaj postoję.
No, no to dobra, no to wiecie co, ja do toalety pójdę na chwilę, wiecie, żeby tam załatwić sobie sprawy i w ogóle, i w ogóle. Dobra. W ogóle, moi drodzy, musimy zrobić tak ogólnie takie coś jest, że po prostu musimy tutaj, jak mamy jakiś blok, to musimy. Chwila, bo oni będą za mną szli, nie? Jakby. To jest moja żona, córka znowu gdzieś chodzi. Dobra, w sumie już nie mieszkam sam, dlatego można pomyśleć, że naprawdę no u mnie w życiu się powodzi. No w ogóle tu mam ten takie wypaczone nylium, taki fajny ten. Mam tutaj taki fajny, no, wiecie. I tutaj będzie trzeba zamurować sobie na razie drzwi. No tylko no zamurujemy sobie drzwi tutaj. A nie, nie dwoma. Cztery potrzebujemy. Dobra. No i będzie cztery, fajnie, dobra. Ogólnie, moi drodzy, no. Fajnie, bo mam już dziewczynę. Ale do tego no. Tak trochę. No ale myślę, że tutaj ten. Jakby co, to tutaj są, żeby nie wyszły tutaj ten, bo wiecie, jakby co. Dobra, to jest mod jakby. Tak, no dobra. Jakby co, to tutaj na toaletkę, ale oczywiście trzeba myć rączki. Dobra. Dobra, sikamy, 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 sikamy. Dobra, no i myjemy rączki mocno, mocno, mocno. No, jeszcze się wykąpę. Tylko zamknę drzwi, żeby mi tu nikt nie wszedł. No i się wykąpę. Dobra. Mhm. Dobra, jestem wykąpany. No i, moi drodzy, no kończymy z tym odcinkiem. No ja się tu z moją żoną żegnam jakby. Albo z córką nawet mogę się pożegnać jakby. Nie, no to tutaj o, jemy obiad jakby. Dojemy obiad. Jakby co, to wiesz. Wiesz co, gdzie ten. No i wiesz, mamy kanał ten, no ja mam kanał, no to wiesz, będzie może jakieś słupki przebędą z tego odcinka, dlatego no, pożegnaj się z widzami. No cześć! No, no, cześć, dlatego to ja byłem Pika w Tubice Gaming, zostawcie suba, lajka, no i komentarz.